Wkrótce, przez brak czasu i obowiązki związane głównie ze studiami, musiałam na jakiś czas zrezygnować z członkostwa w Kalemburze, ale obroniłam pracę magisterską, dostałam dyplom. Był to rok 1962. Jednak cały czas brakowało mi tej artystycznej strony. Chciałam jeszcze raz się spróbować, chciałam jeszcze raz wyjść na scenę, zaśpiewać, żeby poczuć, czy to na pewno nie będzie moje miejsce. Dlatego też zdałam kolejny egzamin. Tym razem był to egzamin weryfikacyjny aktorski przed Ministerstwem Kultury i Sztuki. I kiedy mi się udało go zdać, to otrzymałam propozycję współpracy od Estrady Rzeszowskiej, której dyrektorem był niesamowity człowiek, pan Julian Krzywka. Mój udział w jego programie przyniósł mi bardzo dużo korzyści. Poznałam pracę w terenie, zasmakowałam się w jej trudach i radościach. I poznałam także Katarzynę Gertner. I tak oto powstały Tańczące Eurydyki, z którymi miałam wystąpić po raz pierwszy na festiwalu w Opolu. Festiwal Opolski miał niesamowity klimat i urok. Może dlatego, że śpiewało się wyłącznie po polsku i o sprawach, które wyłącznie nas interesowały. Wszystko odbywało się na naszym podwórku. Miasto z tej okazji było barwnie udekorowane. Jego mieszkańcy byli bardzo życzliwi i gościnni. Los był dla mnie łaskawy i udało mi się zdobyć drugą nagrodę. A najlepsze piosenki trafiały na Międzynarodowy Festiwal Piosenki w Sopocie, gdzie udało mi się zdobyć pierwsze miejsce w Dniu Polskim i trzecie w Dniu Międzynarodowym. W kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert. Zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczące, zanim świt pierwszy promień rzuci smugą na ściany. Niech was tulą w ramionach Orfeusze pijani. Płyną gwiazdy jak stulecia, noc kotary mgły rozwiesza na tańczące Eurydyki. Koronkowy Rzuca szal. Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. O rozwarte drzwi kawiarni grzbiet ociera czarny kot. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Już niedługo na widnokrąg świt różowy spełznie wolno. Mgły rozwieją się jak przędza, zbledną światła pryśnie czar. Wiatr się zerwał w załogach, trąca drzewa jak struny. Czy to śpiewa Orfeo, czy to drzewa tak szumią. Na wystawie drogerii czarny kot cicho wraca, zanim kogut zapieje, musi wtopić się w zapach. Rzeka szemrze pod mostami, znikł już szary cień latarni. Wchodzą ludzie do kawiarni, na ulicy zwykły gwar, a wiatr tańczy ulicami, wiatr kołuje jak pijany i rozwiesza na gałęziach z pajęczyny tkany szal. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Wiatr tańczy ulicami, wiatr kołuje jak pijany. Mgły rozwiały Się jak przędza. Został tylko, został tylko czarny kot. Bardzo często.